Oczy świata krypto zwrócone na Stany Zjednoczone i jutro ważna decyzja w sprawie stóp procentowych. Mamy mocną i konkretną informację od teamu BASE w sprawie tokenu. Co można jeszcze zrobić i jaki widzę tutaj potencjał. Mamy Solana Sezon DeFi 2. Myślę, że warto tutaj podziałać. Opowiem Wam, co ja robię i jaki widzę tutaj potencjał. No i oczywiście oprócz tego porozmawiamy sobie ogólnie o rynku krypto i zobaczymy, co ciekawego dzieje się w projektach. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie. Zaczynamy nowy tydzień we wtorek, bo w poniedziałek nie było materiału, ale warto się cofnąć, bo w weekend wleciał materiał ze Sławkiem z Kangi. Ponadgodzinna, moim zdaniem, wartościowa rozmowa, także zapraszam serdecznie. Oczywiście, jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, subskrypcja, dzwonek, dzięki temu jesteś na bieżąco. Warto zawsze zostawić łapę w górę, podzielić się komentarzem. No i oczywiście przypominam, że wszystko, co mówię w tym materiale, to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą finansowym i inwestycyjnym i jeżeli to akceptujesz, możemy startować. Przypominam, że na stronie kryptoekipy, kryptoekipa.pl macie wszystkie eventy, na których się pojawimy. Będziemy na Token 2049 w Singapurze, będziemy na oczywiście Kryptosfirze we Wrocławiu, będziemy na NBX-ie, no i oczywiście InvestCavsy, ta mniejsza, że tak powiem, edycja, która będzie w Warszawie i tam macie również kody rabatowe od Kryptoekipy na bilety, jeżeli chcielibyście się gdzieś pojawić, posłuchać ciekawych prelekcji i spotkać kryptoekipę. I tyle dzisiaj ogłoszeń parafialnych, a więc jedziemy z materiałem. Zaczynamy oczywiście od CoinGecko, słuchajcie. To, co na pewno nas interesuje, to Alt Season i o tym też będziemy dzisiaj rozmawiać. Patrząc tak naprawdę na zakładki Top Trading, Top Gainers, to co widzicie tu u góry na CoinMarketCapie, no to zazwyczaj są tam projekty, które są, że tak powiem, nowe albo są małe, ale rzeczywiście widać, że część projektów ten dobry wynik robi. Jeżeli chodzi o moje ostatnie ruchy, to u mnie były to głównie sprzedaże. Na ten moment udało mi się bardzo dobrze rozegrać Pump.fun, a więc token Pump. Pisałem Wam ponad chyba półtora miesiąca temu tweeta o tym, że to może być albo top, albo flop i że projekt jest ciekawy, bo generuje emocje i przede wszystkim generuje dochody. Jeżeli jakiś projekt generuje dochody, to może i zarządzać odpowiednio swoim tokenem. Uruchomili dużo rzeczy, puścili też streamy, także ja jestem po dwóch sprzedażach. Pierwsze miałem w okolicy public sale'u, a więc poniżej tutaj 0,04 delikatnie i potem jeszcze, słuchajcie, sobie kupowałem niższą paczkę za 0,025. Pisałem Wam o tych dwóch sprzedażach, także jestem tutaj mega zadowolony, bo udało się pomnożyć kapitał ponad razy dwa, a to w ostatnim czasie wcale nie jest takie proste na rynku krypto.
I miałem też swoje pierwsze wyjście z pozycji ENA, a więc Ethena. To tyle, jeżeli chodzi o u mnie sprzedaże. Bitcoin 115 433, ponad 2,6% w ciągu ostatnich 7 dni i zaraz porozmawiamy sobie o tym, co ma się wydarzyć jutro w Stanach. Ether 4500, stabilnie. Nie bardzo dobrze, ale stabilnie, tak to nazwijmy. No jeżeli popatrzymy na ostatnie 7 dni, to tak naprawdę z mojego portfola tylko MNT jakoś lepiej sobie radzi. Przypominam, token wykorzystywany m.in. przez giełdę Bybit do swojego ekosystemu. Na ten moment na Bybit EU nie mamy jeszcze żadnych działań pod to, ale pamiętajcie, że cały czas możecie jeszcze do dzisiaj i nie wiadomo, ile to potrwa, ale na ten moment działać na bybit.com, a jeżeli Was nie ma jeszcze na Bybit EU, dzięki temu wspieracie mnie i kryptoekipę. Odpowiedni link oczywiście znajdziecie pod tym materiałem. Jeżeli chodzi o indeks Fear and Greed, stabilnie 52 i jesteśmy na poziomie neutralnym. Ja uważam, że tak naprawdę dużo więcej mamy dobrych informacji, niż wynika to właśnie z tego indeksu Fear and Greed. No i to, co, słuchajcie, najważniejsze, od dawna, dawna śledzimy sobie, słuchajcie, Blockchain Center Net i mamy tam taką zakładkę jak Altcoin Season i parę dni temu ta wskazówka w końcu wskoczyła na poziom ponad tam 76 i tak naprawdę od tego poziomu oficjalnie według tych wskaźników, które są tu brane pod uwagę, rozpoczął się Altcoin Season. Oczywiście tutaj też pod uwagę brana jest pierwsza 50 market capu i ostatnie 90 dni. No i tak jak widzicie, większość pozycji po prostu w tym okresie działa, właściwie robi lepsze wyniki niż Bitcoin, tak? Więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o ten altcoin season, no to na ten moment, tak jak Wam mówiłem, przy wybiciach na altcoinach ja staram się jednak sprzedawać poziomy, przynajmniej po trochę poskalpować pozycje, dlatego że ciągle dominacja Bitcoina jest długa i ciągle ten kapitał w altcoiny nie popłynął i tak naprawdę zobaczymy, jak ten alt season się rozegra, ale ja zawsze powtarzam, ty masz swój alt season wtedy, kiedy twoja pozycja robi dobry wynik i twoja hossa jest również wtedy, kiedy twoje pozycje robią dobre wyniki, dlatego jak ja zrobiłem ponad 100% na Ethenie, zrobiłem ponad 150 w sumie uśrednionego poziomu na Pump.fun, no to po prostu zrzuciłem poziomy, mam wyjęty wkład, mam zabezpieczony kapitał, mam w co inwestować, mam co inwestować w kolejne projekty i jak będzie alt season, to zarobię na kolejnych poziomach sprzedaży, a jeżeli nie, no to nie stracę na tych pozycjach, a przede wszystkim przypominam, że na ten moment najważniejsze jest zabezpieczenie kapitału. Natomiast jesteśmy w takim okresie, w mojej prywatnej opinii, że przede wszystkim jest co robić. Jest naprawdę co robić. Można oczywiście coś podziałać pod dropy. Przede wszystkim ja uważam, że jeżeli jesteście częścią kapitału poza rynkiem, to teraz mamy tak fajne oprocentowanie na stablecoinach, że tylko działać. Można działać w ekosystemie BASE, można działać w ekosystemie Solana, więc to są takie dwa ekosystemy, w których ja robię najwięcej. Solana wiadomo, to jest mój konik i tutaj mam dużo Solany, mam dużo stablecoinów na Solanie, więc dobrze, żeby to pracowało, a nie leżało, skoro też stablecoiny zostało wyjęte z rynku, a Solana też dobrze jak pracuje.
No bo po to ona jest głównie, żeby z niej korzystać i DeFi na Solanie jest bardzo rozbudowane. Co do Base'a oczywiście, tak jak mówiłem, tutaj 10% kapitału, no ale szanse na airdrop znowu wróciły i szanse na airdrop znowu wzrosły, ale o tym będziemy sobie jeszcze dzisiaj rozmawiać. Oczywiście dzisiaj na rynek krypto, na przepływ kapitału, na to, czy dopłynie ulica i czy inwestorzy będą trzymać swoje środki w kryptowalutach czy w innych aktywach, ma wpływ to, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych, słuchajcie. No i jeżeli chodzi o to posiedzenie, o którym mówimy, a więc posiedzenie FOMC, ono się odbędzie, tak naprawdę dzisiaj się rozpoczyna i trwa do jutra. Natomiast decyzja w sprawie stóp procentowych ma być zakomunikowana, słuchajcie, jutro, a więc naprawdę ważny dzień. No i oczywiście, jak zwykle, potem po tej decyzji odbędzie się konferencja prasowa przewodniczącego Jeromiego Powella, którego oczywiście bardzo lubimy, a niektórzy czekają na jego zwolnienie. No i teraz oczywiście trzeba się zastanowić, czy to jest w cenie, czy nie jest w cenie, jakie tu decyzje mogą zapaść. Oczywiście większość uczestników rynku, powiedzmy, przewiduje tą obniżkę stóp procentowych o 0,25 punktów bazowych. No i tak naprawdę myślę, że ta informacja jest w cenie. No i gdzieś tam są tutaj grane ta obniżka od grudnia. Natomiast wiele osób stawia też, że mogą być tutaj dwie obniżki jeszcze w tym roku, być może październik i właśnie grudzień, a potem kilka w nowym roku i to miałaby być ta bycza, dobra, słuchajcie, informacja dla rynku. Oczywiście te większe cięcia są brane pod uwagę, no ale tak jak patrzę na oceny, no to jest to mniej prawdopodobne. Oczywiście zobaczymy, jak z inflacją, zobaczymy tak naprawdę, jaka też tutaj presja będzie wywierana. No i oczywiście jeżeli stopy procentowe tutaj spadną, no to wtedy jest oczywiście dla nas bardzo dobrze, dlatego że inwestorzy przenoszą się albo obligacje stają się mniej rentowne i przenoszą się właśnie do takich aktywów jak kryptowaluty, akcje, właśnie giełda. Dolar się też osłabia, w tym więc tutaj takie aktywa jak Bitcoin i Ether powinny długoterminowo oczywiście rosnąć, ale jak będzie, zobaczymy. Mamy tutaj kilka tych scenariuszy i jak to wszystko się rozegra, będziemy sobie oceniać, słuchajcie, na bieżąco. Natomiast fakty są takie, historia nam pokazuje, że jak FED obniża stopy procentowe, to rynki finansowe radzą sobie bardzo dobrze i myślę, że pod ten scenariusz już jest w grze, już jest w cenie, a zobaczymy, czy pójdziemy tutaj jeszcze dalej, tak? Tak jak patrzę na te procenty, no to większość uważa, że jednak to będzie 25% tych punktów bazowych. No i mamy tu oczywiście kilka scenariuszy. Jeżeli to byłaby tylko jedna obniżka w tym roku, no to wiadomo, może być tak jak jest, to może nie ruszyć jakoś rynku, no ale ten scenariusz taki pozytywny, To jest oczywiście cięcie dwa razy w tym roku i też plany na dwa kolejne cięcia w roku 26. Wtedy oczywiście spada rentowność obligacji, dolar być może też się osłabi, no i akcje krypto to the moon i tak ma to wyglądać. Jak będzie, zobaczymy, natomiast jest to bardzo ważna informacja. Kolejna ważna informacja to jest oczywiście Coinbase, a właściwie BaseCamp, spotkanie deweloperów, społeczności, właścicieli projektów opartych na Base'ie, gdzie, słuchajcie, padły bardzo ważne deklaracje i moim zdaniem właśnie te deklaracje, które padają od takich gigantów, pokazują, że ten cykl jest w dobrym miejscu. Oczywiście tam nie ma żadnych dat, kiedy pewne rzeczy zostaną dowiezione, ale przypominam, że sama firma Coinbase i sieć Base to nie jest mała firemka, to nie jest sklep monopolowy u pana Mietka, gdzie tak naprawdę z dnia na dzień może wymienić Tatrę na żubra, jeżeli mu się coś nie spodoba, albo gdzie jest 5 groszy taniej, tylko pewne rzeczy tutaj planowane są z wyprzedzeniem, a sam CEO Coinbase'a w mojej prywatnej opinii jest to człowiek na wysokim, wysokim, słuchajcie, poziomie, tak? No i oczywiście sam Ben Armstrong tweetował ostatnio o tym, że mamy taką sytuację, że sam token może być świetnym narzędziem na przyspieszenie decentralizacji, zwiększenie możliwości twórców i oczywiście deweloperów w tym ekosystemie. Jesse Pollak również tweetował o tym, że chcą iść w kierunku tokenu. No a jeżeli, słuchajcie, wejdziemy sobie na profil Base'a, to już to latało po całym Twitterze, tak jak widzicie w nagłówku. Base zaczyna badać token sieciowy, więc tak to wygląda. Jakie jeszcze ważne informacje ustalono na Basecampie, to starałem się wyszukać. Oczywiście jeżeli chodzi o wprowadzenie tokena, no to padła tam taka informacja, że projekt rozważa emisję swojego natywnego właśnie tokenu, natomiast jest to wczesny etap. Od razu padły pewne stwierdzenia od społeczności, że tak, token będzie, ale dopiero, słuchajcie, w kolejnej hossie. Jeszcze raz przypominam, uważam, że ta decyzja już dawno zapadła, czekali na dobre miejsce, na dobry czas dla rynku, na dobre regulacje, żeby to ogłosić i moim zdaniem wszystko teraz jest w grze, żeby ten token puścić. Nie mówię, że to będzie we wrześniu, w październiku, ale też nie wiadomo, czy nie będzie to do końca roku, bo tak naprawdę Base ma wszystko gotowe, chodzi o tak naprawdę zebranie pewnie dokumentacji. Kolejne bardzo duże ogłoszenie, które mnie bardzo cieszy, dlatego że ja bardzo lubię, jak Solana jest doceniana, a Solana jest duża, Solana przetwarza bardzo dużą ilość transakcji, Solana generuje dochód, aplikacje generują dochody i Solana ma bardzo dużo użytkowników i moim zdaniem jest obecnie jednym z najmocniejszych blockchainów. No i oczywiście tutaj na Basecampie ogłoszono Otwarty most pomiędzy właśnie Base'em a Solaną, który tak naprawdę ma ułatwiać i umożliwiać przepływ aktywów między tymi sieciami. Sporo na tym kampie mówiono o Solanie, co też pokazuje, że sama filozofia Base'a ma być taka, że Base ma być takim mostem, ma łączyć kapitał, a nie taką oddzielną wyspą. Większość blockchainów, które postawiło właśnie na ten scenariusz, żeby być taką trochę zamkniętą wyspą, z którą ciężko się integrować, najprawdopodobniej poszło albo pójdzie do piachu i takie są fakty dzisiaj. Jeżeli ktoś chce mieć dobry projekt, musi być łatwy przepływ pomiędzy sieciami, pomiędzy, słuchajcie, aktywami. A więc token, most Solany, no i oczywiście to, co mówiłem wcześniej, wspieranie, to wszystko, ten token ma również pomóc wspierać cały ekosystem Base'a i tak naprawdę po tych informacjach mamy cały wysyp tweetów od projektów, które deklarują wierność Base'owi i tak jakby wzmacniają tą informację, że chcą na sieci Base budować. Co to, słuchajcie, oznacza dla nas? Ja pamiętam tę dyskusję, kiedy zaczynaliśmy klepać transakcje pod Base'a. Nie pamiętam daty, no ale 2 lata to na pewno. Więc jakiś czas już to robimy. Pamiętam kampanię Base Summer, kiedy sporo kasy na NFT-ki zostało przepalone. Natomiast oczywiście jak zawsze były dyskusje, że tego tokenu nie będzie, bo team kiedyś powiedział, że nie będzie i historia nam się powtarza. Tak samo było z Arbitrum, wiele osób odpuściło, tak samo było z Base'em, też wiele osób odpuści i tego dropa nie dostanie. Natomiast trzeba się zastanowić, czy jeszcze warto. Czy jeszcze warto? Oczywiście ja tego nie wiem, natomiast to, co możecie zrobić, to sprawdzić sobie na Dune, sprawdzić sobie na on-chainie, te linki latają po sieci, więc na Twitterze bez problemu je znajdziecie. Ja też wieczorem pewnie zrobię tutaj tweeta, zobaczyć, ile macie punktów. Ja uważam, że jednak stare transakcje będą brane pod uwagę, no ale myślę, że po ogłoszeniu tokena znowu wróci trochę tej płynności do Base'a i ludzie zaczną znowu te transakcje klepać. Moim zdaniem warto podejść do tego systematycznie i ja już Wam kilkakrotnie w tym roku pisałem o tym, co ja robię i że właśnie Base jest tym miejscem, gdzie odświeżam swoje transakcje, gdzie stejkuję swojego Ethera, gdzie stejkuję część swoich stablecoinów, gdzie staram się właśnie pokazać tą aktywność i mam nadzieję, że dla tych osób, które uważnie słuchały i nie zostawiły Base'a, mam nadzieję, że te osoby zostaną, słuchajcie, wynagrodzone. Więc myślę, że warto, jeżeli miałbym coś teraz doklikać, oczywiście transakcje systematyczne jak najbardziej tak, ale to zobaczyć, czego Wam brakuje. Może nie ma jakiegoś deploy kontraktu, może nie macie jakiegoś lend zrobione albo borrow, tak żeby zwiększyć sobie ten on-chain score i na to zwróciłbym uwagę. Natomiast fakty są takie, że moim zdaniem token będzie, było to planowane i jak zwykle te osoby, które mówiły, że nie warto nic robić, słuchajcie, racji nie miały.
To, co oczywiście jest jeszcze ważne, to to, że tak naprawdę śledząc te główne konta takie powiedzmy social mediowe na Xie, które pokazują jakieś urywki właśnie z CNBC czy z innych telewizji, no nie ma praktycznie tygodnia, żeby jakiś ważny gracz nie powiedział paru słów o Solanie. Wczoraj mieliśmy właśnie gościem tutaj CNBC Plus był dyrektor finansowy Pantery, też founder Pantery i mówił właśnie o Solanie, mówił o transakcjach, mówił, dlaczego Solana jest dobra, dlatego ja jestem bardzo pozytywnie nastawiony i nie mówię tutaj o samym wzroście ceny Solany, bo o tym nie chcę dyskutować. Kto wcześniej kupował Solanę, to myślę, że jest zadowolony. Natomiast jeżdżąc po konferencjach, patrząc to, co się dzieje na dużych konferencjach Solany, analizując to, co robi Fundacja Solany, jak rozwija się Koloseum, jak super teamy, między innymi Super Team Polska działają, pozdrawiam serdecznie. To wszystko powoduje, że jestem tutaj bardzo dobrej myśli. No i słuchajcie, tak jak wiecie, wiele, wiele miesięcy temu zacząłem swoją taką nową przygodę w tym cyklu z projektami z ekosystemu Solana. Zacząłem przygodę, mam na myśli to, że czynnie i prężnie, dużym kapitałem uczestniczyłem w DeFi. Większość tych projektów wypłaciła już airdropy. Jedne były lepsze, inne były słabe, inne nie wypłaciły praktycznie nic, a niektóre były naprawdę soczyste, tak jak choćby od samego Jupitera. Na ten moment z tej mojej starej gwardii czekam oczywiście na airdrop od Meteory. To jest na pewno coś, na co czekam bardzo mocno. Czekam na Margin FI, które połączyło siły z innym projektem. Poczytajcie u mnie na Xie, macie więcej informacji i mamy też nowe osoby na pokładzie i ten smród w cudzysłowie, który został wytworzony po rozpadzie tam teamu, został ugaszony i projekt idzie naprawdę w dobrym kierunku, więc to są te dwie rzeczy. Czekam na Neutrala jeszcze, ale już dzisiaj widzę, tak jak będąc w Stambule na konferencji, widziałem, jak projekty grają pod stablecoiny, jak powstają nowe projekty, takie jak Cast, takie jak stokenizowane akcje na Solanie, a więc Remora Markets. Teraz widzę, że bardzo mocno ruszyło DeFi. Ja na ten moment wybrałem 6 projektów, jest tego dużo więcej, ale nie da się być wszędzie, szczególnie że działanie na airdropach na Solanie wymaga jednak kapitału. Ono jest też dla ludzi z ekosystemu Solany, no bo my po prostu tą Solanę mamy, ona płynie z jednego miejsca do drugiego, mamy stablecoiny właśnie na Solanie. No i słuchajcie, ja tutaj wystartowałem od 4 projektów. Poradniki macie oczywiście na Xie. Pierwszy projekt to jest oczywiście OnRefinance. Macie całą instrukcję rozpisaną. Jest LoopScale, który też daje bardzo dużo możliwości. To był ten pierwszy mój tweet. No i oczywiście Hylo i tutaj jako coś, co spina RateX. No i teraz słuchajcie, Przez ten tydzień testuję tu różne strategie, rozpisałem Wam takie pierwszy rzut oka na to i też mam nadzieję, że po pełnym tygodniu dam Wam taką instrukcję, w jaki sposób tutaj też tą strategię zrobić tak, żeby ona była dla każdego. Co zrobić z mniejszym kapitałem, co z większym, czy warto rozbijać się na kilka projektów, czy lepiej skupić się na jednym, dwóch, być może to będzie lepsza opcja, więc kilka takich strategii Wam rozpiszę. Ja na ten moment działam w tym czterech tematach, jeżeli chcecie wystartować, zapraszam na Xa i tam też macie moje linki referencyjne i kody, bo one dają boosta i po prostu warto z tego korzystać. To nieważne, czy ktoś kogoś lubi, czy nie, macie za to więcej punktów. Natomiast fakty są takie, że tych projektów jest więcej i DeFi na Solanie jest bardzo, bardzo mocne i jak ktoś chce zarabiać, to będzie zarabiał na Solanie, nawet w najprostszy sposób, dodając płynność na przykład na Raydium stokenizowanych akcji, na przykład jakiejś Nvidii czy czegoś do USDC, tam też nieraz jest kosmiczne oprocentowanie, więc można sobie działać w różnych miejscach. Oczywiście jedni są zwolennikami, inni są przeciwnikami systemu punktowego. W niektórych projektach widać ranking, w niektórych nie. Natomiast fakt jest taki, że tutaj jest jeszcze nie we wszystkich projektach duża ilość osób, więc lepiej jest wystartować wcześniej. Też pokażę Wam kilka projektów, które są w sezonie 0, co naprawdę daje fajne rzeczy. Ja pamiętam, jak ja startowałem w Meteorze, też ludzie mówili, że jest dużo ludzi, a potem się okazało, że za 2024 miałem lepszego boosta za punkty niż za 25, więc po prostu warto czasami wystartować wcześniej, nawet jeżeli masz mniej kapitału, to możesz mieć potem lepiej zboostowane punkty, bo często projekty doceniają tutaj tych wczesnych użytkowników. To, co jest jeszcze bardzo ważne, to co spina działania na Solanie, jest to telefon od Solany, a więc Seeker, i mamy coraz więcej możliwości. Mamy projekty, które możecie testować pod airdropy i jeden z projektów, który ja oczywiście obserwuję, jest to Perena i mieliśmy wczoraj od Seekera ogłoszenie, że te osoby, które mają telefon, trzeba sobie zrobić specjalnego NFT-ka, będą miały plus 10 do API. Plus 10 to jest bardzo dużo i jest to po prostu konkretny ukłon w te osoby, które dla tych osób, które mają telefony, które działają na ekosystemie Solany, więc jak najbardziej ok. Tyle o Solanie. Ja też ogłaszam, że mocno wróciłem do DeFi, pozbierałem swoje środki, poprzenosiłem. Więc tak to wygląda. Jeszcze tylko wrócę do Base'a. Ja na Base'ie mam około 10% kapitału. Tak naprawdę wszystko było grane, rozgrywane pod airdrop Arkadii. Całkiem nieźle to wyszło. Myślę, że kto działał z nami na Arcadia Finance, jest zadowolony, ale jest kilka protokołów, na które możecie wrzucić środki i jeszcze tylko dodałbym do tego Base'a. Słuchajcie, pamiętajcie o tym, żeby nie mieć pustych portfeli. Co z tego, że masz 1000 TX-ów, jak nie trzymasz żadnych środków na portfelu na sieci Base. To możecie zdyskwalifikować. Nie róbmy takich błędów, jak ja zrobiłem między innymi na Starknecie. Co z tego, że miałem płynności, jak nie miałem wystarczającej ilości Ethera, a więc o tym będę przypominał, bo o tym warto pamiętać. Chiliz trochę rusza. Przede wszystkim ich ostatnie ogłoszenie po to, że white paper jest zgodny z MiCą. Nie wszystkie projekty mają white paper zgodny z przepisami Unii Europejskiej, a więc tymi mikowskimi.
Natomiast oczywiście same fantokeny i wszystko działa zgodnie z przepisami, co jest bardzo, bardzo dobre. No i oczywiście na Chilizie możecie też popatrzeć, co nowego się dzieje. Ja czekam cały czas na nowe projekty, czekam na wzmocnienie aplikacji Socios, no bo jakieś tam projekty się budują, to nie jest tak, że nic, ale Chiliz zawsze był mocny Sociosem i to Socios wyznaczał tak naprawdę ten trend i to Socios wlewał właśnie nową ilość użytkowników i powodował, że ten cały ekosystem fantokenów generował emocje i było, słuchajcie, to naprawdę bardzo, bardzo fajne. Z ważniejszych, słuchajcie, informacji to to, że tak naprawdę czekamy, jak to wszystko się rozegra. Pilnujcie swoich altcoinów, posprawdzajcie. Ja ostatnio też jest wiele checkerów do sprawdzania portfolio, sporo kasy pościągałem, znalazłem 2000 prawie dolarów na 4 portfelach, gdzieś tam leżało sobie to na sieci Arbitrum. Na samym Starknecie miałem na kilku sieciach, na BNB, na Arbitrum, na Linei porozkładane płynności. Słuchajcie, chcesz wystartować na przykład na Solanie, pozabieraj to wszystko, co już wypłaciło, z czego nie zamierzasz korzystać, bo jeżeli zamierzasz, to zostawiasz i przerzucasz to w nowe miejsce. Jestem pewien, drogi widzu, że znajdziesz całą masę dolarów porozkładanych w różnych miejscach. Grosz do grosza w jeden ekosystem i próbujemy działać. Miałem też trochę na Kosmosie, odebrałem tam trochę airdropów i Dimension, i Celestie, kilka innych tematów. No, gdzie dzisiaj to jest? Gdzie jest ten słynny Solana Killer? Gdzie jest Kosmos? Chyba wszyscy widzimy i też stamtąd swoje środki pozabierałem jakiś czas temu, ale tam też ten unstake jest 30 dni. Tak to wygląda. Czekamy, słuchajcie, na środę, pilnujemy, widzimy się na konferencjach. Pamiętajcie o tym, że w każdy piątek 10:00 spotykamy się na Xie i tam podsumowujemy cały tydzień i tam będą również bardzo fajne nagrody dla Was. A jeżeli chcesz mnie wspierać i wspierać kryptoekipę, masz dwa ważne linki. Giełda oczywiście, Bybit EU, tam dużo nowości. No i oczywiście giełda MEXC Global, gdzie możesz ciągle jeszcze handlować bez KYC i mamy bardzo dużo airdropów listowanych bardzo szybko, niskie opłaty, także tak możesz wspierać mnie i kryptoekipę. Na dzisiaj to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie, hej ekipa.